Szanowni Państwo, na pewno pamiętacie rozmowę, którą pierwszego listopada przeprowadziła na antenie Neo T V P Info w stanie likwidacji Dorota Wysocka-Schnepf, zwana potocznie w mediach społecznościowych ambasadorową. Jej gościem wówczas była wdowa po tragicznie zmarłym Piotrze Szczęsnym. Każdy wie, o kogo chodzi, każdy wie o sytuację, o jaką chodzi, a ja tutaj wprost nie będę mówił, bo algorytmy YouTube'a mogą cenzurować albo mogą w jakiś sposób wygłuszać ten materiał. Zatem wiemy, o kogo chodzi, wiemy, o jakie zachowanie chodzi. Zachowanie bardzo negatywne i każdy psycholog powie, że promowanie i pokazywanie takich zachowań w celach, nie wiem, promocyjnych, ukazania jakiegoś bohaterstwa może być szkodliwe społecznie, ponieważ inne osoby, które mają różnego rodzaju problemy ze zdrowiem, mogą to podchwycić, mogą chcieć to kopiować. To jest bardzo niebezpiecznie, niebezpieczne i nie powinno się czegoś takiego pokazywać. Do Krajowej Rady Radiofonii i Telewizji wpłynęło już jedenaście skarg na program pani Doroty Wysockiej-Schnepf i w rozmowie z portalem wirtualne media kropka p l rzeczniczka Krajowej Rady Radiofonii i Telewizji Teresa Brykczyńska mówi tak. Zarzuty dotyczą naruszenia etyki dziennikarskiej, ukazywania tego wyczynu pana Szczęsnego w pozytywnym świetle, co może być społecznie szkodliwe. Tak wskazuje wirtualnym mediom Teresa Brykczyńska. A czy pamiętacie albo widzieliście, co pani ambasadorowa Schnepf wypisywała, kiedy wybuchła po tej rozmowie burza w mediach społecznościowych? Napisała tak na Iksie. Posłuchajcie, postaram się to tak zaakcentować, żeby to wybrzmiało w takim duchu, którym ona by chciała, żeby wybrzmiało. W takim duchu, że ona zrobiła coś ważnego, że ona ważną rolę, ważną misję pełni. Napisała tak. Widziałam krzywdę nękanych ludzi, ich dzieci, brutalnie tłumione protesty. Wy, moralne zera, nadające jak Kataryny, i wy, pseudoobiektywni, też widzieliście. Byliście obojętni, współodpowiedzialni. Teraz w strachu, frustracji i wstydzie razi was pamięć. Słuchajcie ich opowieści. Tak napisała prowadząca pytanie dnia w T V P Info w Telewizji Polskiej w stanie likwidacji Dorota Wysocka-Schnepf.
Brutalnie tłumione protesty. Krzywda, nękani ludzie, wymoralne zera. Ja nie wiem, czy tej pani się coś pomieszało, poplątało, a może ona po prostu, jak powiedział Krzysztof Stanowski ostatnio komentując jej kolejny wywiad i proputinowską rosyjską propagandę, która się wylała w jej wywiadzie, ona nie oponowała w rozmowie z panem Raczkowskim. Może po prostu, tak jak mówi Stanowski, ona jest niezbyt lotna. Nie jest, naj, jak to powiedział, nie jest najostrzejszym ołówkiem w piórniku. Może. Aczkolwiek wygląda to bardzo słabo. Do zobaczenia.